I tylko do Żyj się, bracie, żyj się, dej ci Boże szczęście, a jak się ożeni, to się i odmieni.
No chyba tak, na pewno.
Oj, dawaj, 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 dawaj.
Szedł Jasiu do Kasi, muzyczka mu grała, wyleciała sroka i tak mu szeptała. Żyj się, a żyj, żyj się, dej ci Boże szczęście, a jak się ożeni, to ci się odmieni.
Rap, kurwa!
Szedł Jasiu do Kasi, muzyczka mu grała, wyleciała sroka i tak mu szeptała.
Dała. Oj, dała!
Żyj się, Jasiu, żyj się, dej ci Boże szczęście, o.
I wszyscy razem!
Daj ci Boże szczęście!
Wszyscy razem!
A jak się ożeni, to się i odmieni.
Na ręce się zawsze!
Oj, dawaj, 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 dawaj.
La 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 la. Nie mam dzisiaj róży, romantyzm
Nie mam! Tak! Chuj!
tylko pokochać swoją przepióreczkę. Żyj się, bracie, żyj się, dej ci Boże szczęście,
Jak rapuję.
Paweł, za ręce się trzymajmy!
a jak się ożenisz, to się i Ten Jasiu do Kasi, muzyczka mu grała, a jak
Fala idzie, fala idzie! Fala, fala!
la la la. Jak gdybym się w życiu ożenić się miał, tylko
We Lwowie!
w Dziwiszewie by i miłość, i radość, i szczęście bym dał.
Tylko we Lwowie!
Daj miłość, daj.
Daj mi tę noc, wejdźmy pod koc, rozszerz kolana, może ci panowa.
Ej! Czuję się jak w ogniem i mieczu, ej.
Miała matka córkę.
To!
Syna jest!
Syna, skurwysyna!
Wybierz Najstarszy
Ciao, Gianni!
Babcia!
Babcia!
Moje.